Wszystkiego najlepszego kibicom, podziękowania za, za dotychczasowe kibicowanie. No na pewno zrobimy wszystko, żeby było jeszcze lepiej niż w zeszłym roku. Nowy rok, żeby był lepszy, żeby był bardziej, bardziej mobilizujący dla kibiców, bardziej ciekawy i żeby byli cały czas z nami od początku do końca. Dziękuję.
Dziękujemy.
Od początku. Początek był bardzo udany w naszym wykonaniu. Byłyśmy bardzo zadowolone. Niestety końcówki nie chcemy pamiętać, bo przegrywałyśmy wa- ważne dla nas mecze. I, I myślę, że z nowym rokiem wchodzimy w nowy etap rozgrywek i, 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 i na pewno jesteśmy pełne optymizmu i mam nadzieję, że zaczniemy lepiej now, nowy, nowy rok niż skończyłyśmy stary. No, wygrywać każdy kolejny mecz. Teraz gramy ze Stężycą, z którą, z którą wygrałyśmy po ciężkiej walce na wyjeździe. No nic, no, założenie jest takie, wygrywać każdy, każdy następny mecz. Wszystkim kibicom oraz wszystkim ludziom, zwłaszcza tym, którzy kochają sport, a, a zwłaszcza siatkówkę, życzę wszystkiego najlepszego w nowym roku i bardzo serdecznie zapraszam na, na nasze mecze.
No, zaczęłyśmy sezon bardzo dobrze, z wysokiej półki, wygrywałyśmy pierwsze mecze, później niestety troszeczkę było gorzej. Zakończyłyśmy rok niestety z przegranymi, cztery porażki pod rząd niestety no, na pewno nas nie podbudowały, ale, ale wracamy od stycznia, myślę, z nowymi siłami i, i z nowymi możliwościami, więc myślę, że, że pierwszy mecz z Wieżycą piątego stycznia będzie wygrany.
Rok.
No, przede wszystkim na pewno bycia w tej ósemce. Będziemy się starać, wierzymy w to, że, że jednak się znajdziemy i, i będziemy wygrywać wszystkie mecze. No i oczywiście, żeby obyło się bez kontuzji, no i zdrowia, tak? Chciałybyśmy oczywiście wraz z zespołem i, i trenerem i całym sztabem szkoleniowym złożyć wszystkim kibicom i sympatykom siatkówki w Ostrowcu najlepsze życzenia na nowy rok.
Uważam, że nie był najgorszy w naszym wykonaniu, jeżeli chodzi o sportowo. E, utrzymałyśmy się w lidze, to takie było założenie, też jest bardzo ważne. E, rozpoczęcie drugiego sezonu e, bardzo ładne, troszeczkę gorsza końcówka, ale myślę, że e, czas najwyższy teraz, aby w dwa tysiące trzynastym podnieść swoje morale i wygrać jakiś mecz, który uskrzydli, do tego będziemy dążyły. Na razie e, cieszymy się z tych paru dni wolnego. Myślę, że szampańska zabawa i troszeczkę odstresowanie doda nam skrzydeł i przyjdziemy z nową siłą, ponieważ teraz miałyśmy bardzo ciężkie treningi przez ostatnie parę dni, więc na pewno należy nam się trochę odpoczynku. trzynasty no na pewno zająć jak najwyższe miejsce w tabeli, to wiadomo, że o to głównie chodzi. No, pierwsza runda pokazała, że nie ma rzeczy niemożliwych, można wygrać z liderem i można przegrać praktycznie z ostatnim miejscem. Zresztą widać to po wynikach. Na pewno będziemy walczyły i wkładały serce w każdy mecz i każdy zdobyty punkt będzie na pewno na miarę, na wagę złota, więc optymistycznie podchodzimy do tego, że dwa tysiące trzynasty będzie dla nas, pomimo tej trzynastki, nie będzie pechowy, tylko będzie na pewno udany. Kibicom w ogóle chciałam serdecznie podziękować za to, że są przy nas, pomimo tego, że czasami przegrywamy i pomimo tego, że przegrywamy, tam kibicują.
I jak wygrywamy, jak przegrywamy, mają z nami to serduszko i za każdym razem nam dziękują za to, że, że, że gramy i jesteśmy. I myślę, żeby jeszcze więcej czasami dokładali nam takiej energii, emocji, emocji, bo to nam naprawdę dodaje dużo, dużo energii. Także dziękuję bardzo serdecznie i zapraszam serdecznie na kolejne mecze i oby tych kibiców było jak najwięcej. Szczerych kibiców, szczerych oczywiście mówię.
Dzięki bardzo.
Dzięki.